Cześć kochani, wiem, że jest dopiero luty, początek lutego, ale chciałem przyjść do Was z ofertą obozów letnich, wakacyjnych. Jeżeli szukacie obozu, w którym będziecie spędzać wiele czasu z konikiem, wiele chcecie się o tych koniach nauczyć, jeździć na konikach małych, średnich, ale może też i dużych, których aktualnie nie ma na tej hali, ale są u nas w stajni, to polecam Klub Jeździecki Zacisze. To jest mój i mojej siostry klub jeździecki, w którym będziecie mogli przeżyć niezapomnianą przygodę. Robimy obozy jeździeckie już 18 rok. W sensie najpierw robili nasi rodzice, a od 5 lat około my z siostrą się głównie tym już zajmujemy. Na obozie jest około 25-27 osób, więc całkiem sporo. Aktualnie mamy 5 obozów, 5 turnusów obozów. Zaczynamy 23 czerwca obozy. W planie obozowym jest 2 jazdy dziennie, więc naprawdę dużo pojeździcie. Jazdy trwają 45 minut, są dopasowane do poziomu. Nie dzielimy jazd na sportowe, niesportowe, czegoś takiego. Każdy jeździ na swoim poziomie. Jeżeli już trochę skaczesz, to będziesz trochę skakać. Jeżeli nie skaczesz, to nie będziesz skakać, ale zaczniesz na przykład jeździć kawaletki, podskakiwać. Wiadomo, tydzień obozu to jest naprawdę dużo czasu, w którym możesz się dosyć sporo nauczyć. Nasze koniki to profesory w większości, więc prowadzą, ale również koniki, które wymagają więcej, tak jak Tarka czy Barbula, dlatego możecie się nauczyć od nich, no bo młode konie, wiadomo, uczą więcej. Oprócz jazdy konnej będą zajęcia teoretyczne w naszej świetlicy. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda, to musicie pooglądać po prostu vlogi na tym kanale i zobaczycie świetlicę i wszystko, jak to wygląda. Kuchnia, jedzenie do oporu, ile chcecie, więc tego Wam nie braknie. Ciekawych atrakcji również nie braknie. W tym roku przygotowywujemy dodatkowy czas. I u nas plan obozu nie jest tak jak standardowy obóz, tylko troszeczkę to wygląda inaczej, ponieważ macie zajęcia, 3 zajęcia dziennie, na których musicie być, nie? To są zajęcia przeważnie jeździeckie zajęcia typu wykład i jazda. Dodatkowo macie grę obowiązkową, jedną dziennie, plus obowiązkowo macie, moi drodzy, dyżury, takie dyżury przy koniach. Zmieniamy to, żeby każdy się mógł wyspać, nie? Więc tam wypada przeważnie dyżur raz na dwa razy na turnus przypada dyżur, więc tak. A poza tym Żboniec samą końmi człowiek żyje. Są zajęcia okołoobozowe do wyboru, tak jakby. Chcecie kąpać konie, idziecie kąpać konie. Chcecie lonżować konie, idziecie konie. Chcecie im robić pielęgnację, robicie pielęgnację koniom. Nie ma narzuconych takich stricte później zajęć, wiecie, że coś musicie robić. Chcecie sobie po prostu odpocząć, bo jesteście zmęczeni po jazdach, pogodą, wszystkim, odpoczywacie. Chcecie iść coś innego robić totalnie i grać w siatkówkę, zbieracie sobie ekipkę, idziecie grać w siatkówkę, nie? Nie ma takich narzuconych norm. Telefonów staramy się nie zabierać, w sensie no nie zabierać, po prostu ich nie zabieramy, staramy się dać wam miejsce, plac, gdzie możecie coś ciekawego porobić, ale wszystko kręci się wokół koni, więc to jest turnusy są przeważnie. No musicie się interesować końmi, bo to jest 80% czasu będzie z końmi, a 20% jak będziecie już mieli dość tych koników po całym tygodniu, możecie iść pograć w plażówkę, możecie iść pograć w tenisa, możecie iść oglądać film. Robicie to, co chcecie, nie? Wiadomo, przeważnie też to wygląda tak, od razu uprzedzę, że musicie poinformować opiekuna, bo w zależności co będziecie robić, czy to wymaga opieki, czy nie wymaga opieki, to musicie po prostu poinformować i jeżeli coś wymaga opieki, bo jest na przykład troszeczkę bardziej niebezpieczne, albo może wam się coś stać, to musi ktoś nad wami czuwać, żeby to było bezpieczne. Więc co? Koszt jednego turnusu to 2000 zł. Istnieje możliwość połączenia tych turnusów, więc jeżeli planujecie wakacje u nas, wszystko możecie zobaczyć, jak to u nas wygląda, jak wyglądają pokoje, bo filmiki są ogólnie dostępne, to zapraszamy. Oferta również znajduje się na Facebooku. Tam możecie, Klub Jeździecki Zacisze na Facebooku, takie logo z konikiem w liściach laurowych, to my. Zapraszamy serdecznie. Do zobaczyska, cześć!